Dzień dobry. W kolejnym wydaniu naszego magazynu NoMedia, tym razem oczywiście w masce. Mam nadzieję, że wszyscy mnie poznajecie. Nazywam się Janusz Sulisz, czyli redaktor SAT Kuriera. Chciałem przedstawić nasze wydanie drukowane SAT Kuriera, które wydaliśmy w limitowanej wersji. I chciałem wyjaśnić, że sprzedajemy go w specjalnej cenie 25 zł, tylko dlatego, że po prostu koszty druku są dużo wyższe niż bywało to normalnie. Jako jedyny magazyn wydaliśmy wersję drukowaną. Jest też wersja oczywiście online, czyli na internecie można sobie ją kupić za 10 zł, jeżeli ktoś nie chce mieć drukowanej wersji. Myślę, że znajdą się nabywcy. Mamy też jeszcze jedną opcję, czyli zachęcamy do abonamentu SAT Kuriera za 89 zł, czyli tyle co było, ale czytelnik dostaje naszą maseczkę uszytą przez moją zastępczynię, czyli redaktor Anitę Kaźmierską, która zdecydowała się na specjalne uszycie maseczek dla abonentów, którzy zapłacą 89 zł. Co ciekawego w naszym magazynie? Na okładce widać dużo, w zasadzie też poświęciliśmy to płatnej telewizji i tematowi koronawirusa, czyli jak to wpłynie na rynek Pay TV. Są dwa testy, jeżeli chodzi o dwa odbiorniki najbardziej popularne, czyli Technisat Digi Plus UHDS i AX 4K Box HD61 w wersji Combo i Twin. Są dwa fajne testy, które można przeczytać. Jest też porównanie streaming boxów na polskim rynku, tekst podróże z anteną z Marsylii, no i to, o czym chcę pokazać też jakby w kolejnej części NoMedia, czyli test nowego modułu Canal Plus, czyli moduł CAM 4K CI Plus ZCP, czyli nowość w stosunku do poprzedniej wersji modułu, która wyglądała tak, jeszcze z logo NC+. Ten moduł jakby odchodzi już w niepamięć, jeszcze na rynku jest wersja tego modułu, która zostanie wyprzedana w najbliższym miesiącu, może dwóch, i ten moduł zniknie z rynku. Ten moduł za to ma to słynne ECP. Co to jest to ECP? ECP to jest coś takiego, że obrazkowo tłumacząc, właściciel treści, czyli programu danego, może zablokować ten program, włączając na programie ECP. Wtedy operator, czyli platforma Canal Plus, Jakby poda ten sygnał do urządzenia, czyli do telewizora lub odbiornika i program zostanie zablokowany na urządzeniu, które jest niekompatybilne z tym ECP. Testowaliśmy ten moduł w kilku telewizorach czy w odbiornikach. Zasadniczo nie było żadnych problemów. W telewizorach Samsunga działa bardzo dobrze. Również zauważyliśmy, że dobrze działa w odbiornikach Linuxowych z zastrzeżeniem, że muszą być wgrane odpowiednie pluginy, jak również musi być w odbiornikach, gdzie są dwie kieszenie na moduły, odpowiednie zadania modułu ustawione w menu. Wkrótce ten moduł trafi też na rynek, jeżeli chodzi o rynek prepaidowy, za 199 zł. Będzie można go kupić. Istotne jest to, że ten moduł będzie gwarantował odbiór kanałów 4K, czyli Canal Plus 4K, Ultra HD i Muzeum 4K, które niekoniecznie będą gwarantowane na tym starszym module. To jest istotne. W przypadku tego modułu trzeba pamiętać, że slot na gniazdo musi być CI+ z ECP. Trzeba to sobie po prostu sprawdzić w danych telewizora czy odbiornika, czy taki odbiornik posiada taką kompatybilność i wtedy będzie to działało bez problemu. To tyle na ten temat. Jeżeli chodzi o sprawy koronawirusa i mediów, no to słabo to wszystko wygląda, bo są problemy z transmisjami sportowymi. Nie ma tych transmisji. Wszystkie stacje sportowe starają się robić jakieś magazyny, powtórki, komunikują to bardzo dobrze i tak dalej. Naprawdę widać te starania. Być może w ciągu miesiąca, dwóch wrócą jakieś tam ligi, Bundesligi i tak dalej. Trwają na ten temat dyskusje. Jak to zrobić, żeby to było bezproblemowo, jeżeli chodzi przede wszystkim o zdrowie i o życie piłkarzy. Oczywiście bez kibiców. Wszyscy czekają na to z utęsknieniem i teraz dopiero widać, co to znaczy sport live, na żywo. Za to bardzo dobrze się sprawują kanały informacyjne, które mają obciążenie, podobnie z internetem, gdzie portale wszystkie informacyjne są strasznie obciążone, serwery ledwo co chodzą, wszystko działa. My, jeżeli chodzi o SAT Kuriera, będziemy działać, jak najbardziej chcemy dostarczać naszym czytelnikom informacji i chcemy powiedzieć, że będziemy wydawać dalej SAT Kuriera, nawet w tych trudnych warunkach, być może w limitowanej wersji i prosimy o zrozumienie, że jest to limitowana wersja i że kosztuje nas to dużo więcej wysiłku niż się wydaje, bo ciężko jest naprawdę z reklamami, z różnymi rzeczami, które wchodzą w wydawanie takiej gazety w tej chwili. Dziękujemy też reklamodawcom, którzy zdecydowali się pomóc nam w tej chwili trudnej. Tutaj szczególne ukłony dla Canal Plus, dla Eutelsata, dla AX Technology, dla Eleven Sports, które nam w tym momencie bardzo pomogły. Dziękujemy. Na tym chyba należy zakończyć. Mamy nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku już w lepszych czasach i że koronawirus odejdzie w niepamięć. Dziękuję bardzo.